Kto to wylał? Kto to wylał?
Idę do kąta.
I stój tam kurwa przez godzinę.
Nie, nie będę Dam ci dychę, dam ci
A ty żartujesz.
Nie mam pytań, kurwa, nie mam pytań.
Krzysiu, dam ci dychę, jak będziesz tam przez godzinę.
Daj uwagę, daj uwagę, będzie Krzysiu, nie sikaj.
Dam ci dychę. Krzysiu, dam ci dychę.
Nie pierdol.
Ej,
Kurwa, przez godzinę.
Cicho, kurwy.
Zero pięć. O kurwa, jak ty się do dziewczyny wyrażasz?
Ja się do ciebie odzywam.
Nie, powiedziałem ci o kurwa.
Mati, Mati, Mati.
Przepraszam bardzo.
Marinę? Marino?
Cicho, cicho, cicho.
Kanapce powiedziałem, że się z niej zakochałem. Marino, Marino, Marino.
Czołg, odpalaj.
Poszło! Dawaj!
Tu,
Ale zdejmij to, ale zdejmij.
Wow.
To na tyle.
Wiem,
No dobra, no pa.
Nagrywaj, nagrywaj, nagrywaj.
Alkohol.
I to nie jest
O. Twoja koszulka.
Witam wszystkich w moim programie. W dzisiejszym programie będziemy zadawać pytania odnośnie biochemii.
Nie.
Okej, okej, uwaga, cicho! Cicho, nie! Zamknij mordę, siadaj na dupie albo wypierdalaj do Rumunów. Uwaga!
Misiek, Słuchaj tego.
Zgłaszamy się tak jak w szkole. Byliście w szkole?
Nie?
Tak, zgłaszamy się tak jak w szkole. Kto zna odpowiedź, podnosi rękę. Kto pierwszy podnosi rękę, ma prawo do odpowiedzi.
Nie.
Uwaga!
Jebać komunę!
Sześć.
Czy wolisz działać niż planować? Jebać komunę! Proszę, Przemysław Mela.
Wiesz.
Działać. Planować. Zła odpowiedź, ja wolę działać.
Ja to widzę ogólnie.
Kolejne pytanie, uwaga.
Trenowałem, miałem podobną
Czy lubisz brać udział w zbiorowym gwałcie?
Cinek, Cinek. Eksmisja w chuj.
Seks misja.
Eksmisja w chuj jest kurwa ewidentnie.
Brawo, brawo!
Ewentualnie.
Brawo! Nie, ej, naprawdę, brawo! Brawo. Gacek lubi gwałcić.
Cinek.
Misiek, to była do dupaka, bo on ma moją koszulkę.
Ej, patrz co on założył.
Przepraszam. Co jak to, ale świętokradztwo.
O, wróć, wróć, bo on się na, ej, wróć, bo on się napierdoli.
Nie. Uwaga!
Bijcie się.
Czy lubisz pogrążać się w miłych wspomnieniach?
Ej!
To jest świętokradztwo. Przepraszam.
Mogę złożyć postulat?
Nie, ja najpierw, ja najpierw,
Tak! Veto!
Ja nie mogę?
Liberum veto!
ja najpierw zapowiem reklamy.
Liberum veto.
Teraz zapraszam na reklamy. Solmatek! Solmatek, kurwa. A co? Najlepszy lek na kurwa zgagę, nie?
Ostatnio wybrałam sobie sweter.
Lecą, kurwy.
Myślę, że to zaleje i obok siebie sześć osób jeszcze.
Nie, nie, wow, nie, bo to... Nie, no
Przyjdziesz sobie palec?
Ale no wszystko, ale nie koszulkę.
No, on się nie, serio, no ściągaj ją. Kurwa, weź ręce do góry.
Czyli rozumiem, że ty ją wygrałaś.
Nie, nie, nie.
Ej, bo, ej, bo to nasikał w kącie i chuj.
Nie, ja nie.
Bobu!
Nasikał w koń.
Ej, ona nasikał, kurwa.
To jak to, ale to jest koszulka.
Tak, Gobu!
Tak, nie, reprezentacyjna!
Nie wiedziałem, że ona jest większa taka.
O!
Ja pier... Ej, ej, stop, kurwa.